Jakie formikarium na początek? Jeśli posiadasz już swoją pierwszą, samotną królową lub królową i kilka robotnic, na pewno zastanawiasz się, w jakie formikarium się zaopatrzyć. Nie popełniaj błędu i nie kupuj dużych formikariów, pozostań przy probówce, przynajmniej dopóki twoja pierwsza kolonia nie będzie liczyć około stu robotnic. Probówka to najlepsze rozwiązanie na początku hodowli. Można ją podzielić na komnaty, łatwo wyczyścić czy też podmienić. Taką probówkę umieść po prostu na zabezpieczonej alkoholem lub fluonem arenie. To w zupełności wystarczy. Na takiej arenie, oprócz probówki z kolonią mrówek, można umieścić kilka dodatkowych probówek, jeśli twoja kolonia będzie na to gotowa, zasiedlij je. Dodatkowo arena zapewni Ci komfort pracy przy mrówkach, umożliwia łatwe czyszczenie, a obserwacja mrówek też nie stanowi problemu. Mam nadzieję, że przekonałeś się do probówek i wybierzesz właśnie ten sposób hodowli.